Nie, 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 nie. Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku cyklu Harry Potter i Komnata Tajemnic. W tym odcinku wreszcie zdobyliśmy kawałek Goyla e, i możemy zanieść go do eliksiru wielosmakowego, do Hermiony, żeby ona go tam wrzuciła i dzięki temu będziemy mogli zamienić się wreszcie e, w Goyla, tę, tą upragnioną postać. Każdy, przecież każdy chce być Goylem, przecież to jest taki fajny gość, taki spoko ziomek. Okej.
Mam kawałek Goyla.
Jezus, jak to brzmi.
Znakomicie, stary.
Proszę.
Fajnie, że to nie ja muszę.
Jak nie musisz, powinieneś to też pić.
Dzięki.
Aha, zmienili po prostu fabułę, no spoko.
O, Harry!
Eee, obrzydliwe.
Normalnie jak jakiś mutant, jakby się w Hulka zamieniał. <laughs>
W porządku? Eee, Harry?
Tak, wszystko świetnie.
Idź do lochów, spróbuj się dostać do ich salonu i znaleźć Draco.
Okej.
Powodzenia, yy, Harry.
Okej. No i dobra, jesteśmy Goylem. O dziwo e, zmieniła nam się e, szata również. Nie wiem, skąd oni e, taki pomysł wpadli, ale pewnie nie chciało im się pokazywać po prostu w grze tego procesu, kiedy oni wykradali tą szafę, e, szatę i tak dalej.
Harry, pospiesz się.
Szybciej, Harry! Nie ma czasu do stracenia.
Nie jestem Harry, jestem Gregory Goyle i jestem niedorozwinięty. Okej, sprawdźmy, co tutaj jest w tej skrzyni. Mm, o, karta czarodziejów. No, właśnie, tutaj w ogóle nie eksplorowałem tego miejsca. Może zajrzymy sobie do tego kibla. Zobaczymy, może tutaj coś ciekawego, fajnego jest.
To łazienka dla dziewczyn, a nie dla ciebie!
Ale jestem Goylem, jestem prawie jak dziewczyna. A dobra, nic tutaj chyba więcej nie ma, tak mi się wydaje. Jeżeli coś jest, no to trudno. E, przegapię to najwyraźniej. Tutaj jest wejście do komnaty tajemnic, e, ale tego jeszcze nie wiemy, no nieważne. Idziemy do mm, miejsca zakazanego dla e, innych e, uczniów, poza oczywiście członkami, członkami domu Slytherina, czyli oczywiście pokój wspólny e, Ślizgonów. Nie za bardzo wiemy, gdzie to jest. To jest chyba gdzieś, z tego co wiem, w, w lochach, ale oczywiście ani Goyle zapewne tego nie wie. Chociaż nie, no Goyle może tego to wiedzieć, ale Harry Potter, który jest Goylem, na pewno nie wie. O, w ogóle zmienili głos tego, no i bardzo dobrze, y, na Goyla. W ogóle jakby srał, taki jest odgłos. No, schody, jedziemy. No. Nie wiem, teraz udam się po prostu do, mm, do, do lochów, gdyż no... A, fucking!
Spadłem, ale dobra, nic mi się nie stało, więc luzik. Udam się do lochów, mniej więcej wiem, gdzie, gdzie jest wejście, tam przecież miałem lekcję eliksirów i tak dalej, więc tam się przejdę i mam nadzieję, że niebawem pojawi się jakiś Draco Malfoy czy inne gówno, które zaprowadzi nas tam za rączkę, gdyż no troszeczkę teraz tak nas ta gra wcisnęła w taką opcję, że po omacku idziemy i za bardzo nie wiemy gdzie i co i jak. Zawsze ktoś nas za rękę prowadził, a to Ron, a to jakieś inne randomy z jakichś innych domów i tak dalej. O, fajny głos też zmienili, naprawdę fajnie to zrobione, akurat ten motyw. Ech, dobra, ja już nawet nie będę tutaj wchodził, przecież wszystko tutaj już splądrowałem. Czy ktoś tam jest? Nie, dobra, nieważne. E, Okej, no to do lochów w takim razie. Tam było wejście, z tego co pamiętam, na lekcję eliksiru, więc wydaje mi się, że gdzieś tam będzie też... Eee, czekajcie, nie, to nie działa. E, gdzieś tam będzie też wejście właśnie do pokoju wspólnego ślizgonów.
Alohomora.
Alohomora. Ciekaw jestem, czy Goyle sam w sobie znałby takie czary i tak dalej. O, proszę bardzo, coś się dzieje. Widzieliśmy jakiegoś ślizgona obrzydliwego, który wchodził w to miejsce, więc podejrzewam, że, że tutaj właśnie będzie wejście do domu ślizgonów. O właśnie.
Czysta krew!
O, więc takie jest hasło. Na pewno pozwoli mi też wejść do salonu ślizgonów.
O, tak, na pewno. No tak, raczej skoro jesteś ślizgonem, no to nie powinno być problemów, ale jeszcze tutaj zajrzymy.
Skurcz.
Scourge. O, pamiętam, że tutaj była taka opcja. E, taka linka gdzieś była, zaraz, gdzie to jest? Tutaj? Lumos, Lumos, jest. Defendo. Wow, fucking. A, to ciekawe. No i jest skrytka. Wcześniej tutaj nie mogłem wejść, gdyż nie znałem tych super ekstra czarów, ale teraz troszeczkę zmodyfikowałem te wszystkie lochy. Jezus, jaki odgłos ten Goyle robi, nawet nie mogę tego słuchać. Okej. Czysta krew.
Czysta krew.
No i lajcik, możemy wejść do pokoju wspólnego ślizgonów. Wiepoko, wiepo, wiekopomna chwila. Dom, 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 dom. Okej, tutaj już widać takie symptomy Salazara Slytherina i tak dalej, i tak dalej. Dość ciekawy ten pokój, muszę wam powiedzieć. O! Co to? To tak zajebiście tutaj mają? A my mamy zwykłą jakąś kanapę rozrzuconą i tyle. Na dole kominek jakiś i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj ślizgoni mają, widzę, jakieś śmieszne i dziwne mechanizmy.
Flipendo. Flipendo.
Flipendo, flipendo, flipendo. Ciekawe, czy Goyle umie jakiekolwiek czary, czy on jest tutaj... Właśnie nie wiem, co Goyle sobą reprezentował tak naprawdę w Harrym Potterze. Okej, tutaj już to użyłem, więc...
Flipendo.
No nie wiem. A, dobra, winda, okej, rozumiem.
Flipendo.
To takie czary mają naprawdę w tym pokoju, niesamowite mają ten pokój. My mamy po prostu malutki, nie wiem jak ci wszyscy em, Gryffindor cały się tam mieści. Aha, czyli to nie jest jednak pokój wprost, tylko po prostu kolejna jakby pseudo, pseudo jakieś takie wyzwanie, pseudomisja, którą musimy przejść. Wow, co jest się dzieje? Kurde, przez przypadek wypiłem napój. Uuu, fuck, pierwszy raz mnie ugryzły te dziady tutaj w tej grze chyba. Zniszczę je wszystkie za to. No kurde. A, one się odradzają, co to ma być? To jednak chyba cofam to, co powiedziałem. E, Gryffindor ma lepszy pokój, nie ma tutaj gnomów i tak dalej. Mamy bezpośrednie wejście, jest wszystko na lajcie, a tutaj widzę, że jakieś problemy są. Nie wiem, czy każdy musi, żeby wejść do swojego domu, do swojego pokoju wspólnego, musi takie tutaj kombinacje stosować. Czy to jest taki super ekstra szyfr, żeby tylko ci prawowici mogli wejść. Jeżeli tak, no to troszeczkę się nie udaje, gdyż zwykły marny eliksir wielosokowy, jak widzicie, ym, załatwia całą robotę. Co to ma być? Też tak umiem. Skurcz. A to sz...
Baw się dobrze, Goyle.
A to szmata, co za skurwysyny. Ja nie mogę. Czyli takie, takie jest po prostu bycie ślizgonem. To właśnie znaczy bycie ślizgonem. Chamstwo i zero po prostu pomocy. Każdy tylko człowiek człowiekowi wilkiem. Co za ścierwa. Okej, co się stanie, jak tu stanę? Aha, no tak. Można było się spodziewać tego. No dobra, przejdę tutaj. Zaraz, co tu jest? Może jakaś skrytka? Tak, e, jest odgłos skrytki, więc idę chyba w miejsce, które... Dobra, w którym jest tylko, mam nadzieję, coś ukrytego. Chociaż nie, nie tylko. Widzę, że tutaj mam jakieś przyciski do przełączenia, które pozwolą mi, z tego co widzę, przedostać się do takiej skrzyni, więc to w sumie też jest swego rodzaju e, skrytka. Okej, idźmy tam. Tutaj nic nie mam do e, zdziałania. Okej, to jest tamta skrzynia, mam nadzieję, że nie zginę. Chociaż z tym wielkim dupskiem Goyla to może być ciężko tutaj skakać. Ugh, ugh, dobra, udało się. Ciekaw jestem, jak wrócimy tylko. Jest, srebrna karta, rzadkość. O Jezus Maria, żebym nie spadł. Dobra, luzik. Eee, łatwe. Och, dobra, udało się. Tutaj niestety chyba nie zdążymy przebiec. Jakbym spróbował, to chyba bym zginął. Okej, ale ten przycisk chyba jeszcze go nie, nie naciskałem.
Flipendo.
Aha, dobra, no spoko, rozumiem. Tylko co teraz? Hmm. Łap się, dobra, uff. Naprawdę, jakby kurde agonia straszna dla tego Goyla to jest. Takie skoki. Zresztą nie dziwię się.
Odkryjmy to, co magicznie ukryte. O fucking! Zaraz, no kurde, źle poszedłem w takim razie. Ale lipa. To po co w takim razie to jest? Chyba na pewno tam jakiś skercz jest do użycia, no bo widziałem, tego dużo było. Szybko, szybko. Scourge, scourge, flipendo. Cały czas są jakieś pułapki, jakieś takie negatywne po prostu elementy. Aha, już kumam, już kumam. Teraz ten śluz będzie opadał yy, i to gówno się tam zasklepi. I teraz będziemy mogli tutaj zeskoczyć na dół yy, i prosto na tą kładkę. I ona wejdzie i się zaglutuje. I teraz mogę spokojnie przejść. Ale oczywiście, żeby chamstwu stało się zadość, ślizgon, który za mną przyjdzie, również będzie musiał to robić, więc powodzenia. Bawcie się dobrze. Baw się dobrze, krab, bo może kraba tu jeszcze nie ma i tak dalej. Swoją drogą troszeczkę e, dziwię się, czemu nie ma z nami Rona. W końcu w książce i w filmie i wszędzie był jako właśnie my byliśmy Goylem, a, a e, Tron był krabem. Troszeczkę ta misja przypomina mi wyzwanie tego całego, albo wyzwanie Lumos, albo wyzwanie Snape'a. W sumie wszystkie były właśnie w takich podobnych loch lochowych klimatach. Nie wiem, czy tam są jakieś znajdźki, czy co? Mogę tam wskoczyć? Mogę. Mam nadzieję, że nie zginę. O, fuck, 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 fuck. Co tam się dzieje? Tam jest tak ciemno jakoś. Co to ma być? A, proszę bardzo. A, widzicie? Abym na pierwszy rzut oka nie, nie chciał tam skakiwać. Ominęłoby mnie, co prawda nie za wiele, bo tylko marne fasolki, ale zawsze coś. Ale takie, mówię wam, niepokojące to jest wszystko. Uciekają spod nóg te platformy. No nie chciałbym być ślizgonem, zdecydowanie. Ciekaw jestem, gdzie krukoni mają i puchoni te swoje... Rictus Sempra, patrz, Goyle potrafi dwóch naraz załatwić. E, chyba w jakiejś wieży, z tego co pamiętam, mieli te inne... Krukoni mieli chyba w jakiejś wieży te swoje pokoje, a, a puchoni nie wiem, pewnie w jakiejś zielarstwie czy innym gównie, bo oni się tak chyba tym parali bardziej. Zresztą może mi się z Nevillem kojarzy i myli. What fucking! Eee. No cholera jasna, zginąłem pieprzonym Goylem. Mam nadzieję, że nie muszę. What the fuck? Od początku mam to gówno robić? No nie mówcie. Dobra, to w takim razie zrobię cięcie i wracam wtedy, kiedy już to wszystko skończę. Okej, wróciłem do miejsca, w którym e, niestety niefortunnie e, noga mi się powinęła i zginąłem. E, no i mogę kontynuować dalej moją rozgrywkę. I znowu odkryłem tajemnicze przejście, łudząco podobne do tego, które było wcześniej, tylko tutaj nie ma tego rycerza. E, no ale za to mamy kartę czarodziejów, więc warto było tutaj e, przyleść tym pieprzonym Goylem, ruszyć to dupsko i się dostać tutaj. Mm, Okej, teraz żebym to znowu nie zginął, tutaj te chochliki kornwalijskie. O fuck, żebym to złapał. Dobra, uff. Się cały czas tutaj boję, bo jest dość ciemno w tej lokacji i nie za bardzo dokładnie widzę te wszystkie e, tutaj mm, bloki, na które można wskoczyć. Ok, jeszcze tutaj odnówmy to wszystko, całe Lumos <clears throat> i udajemy się w tamtą stronę. Mm, tutaj mam nadzieję, że nic na mnie jeszcze żadne niespodzianki nie będą czekały. Czy tutaj coś jeszcze jest? Bo nie, chyba z tego co to nie widzę. Nawet jeżeli by było, to nie zamierzam tam wskakiwać, gdyż to jest zbyt wielkie zagrożenie dla naszej misji. Ona jest zbyt ważna. Okej, i w sumie chyba teraz wchodzimy do pokoju głównego tych wszystkich ślizgonów. Jak widzicie, tutaj jest ich trochę. No i są te obrazy. Tutaj na pewno warto pobuszować, gdyż nigdy więcej tutaj nie wrócimy.
Przepraszam.
Przepraszam, ty pieprzony ślizgonie.
Masz minę, jakbyś się zgubił. Przecież to nasz salon.
No nasz salon, niby nasz, ale wiesz, wiesz jak jest. O, pająk, pająk, co oni tutaj mają w tym pokoju? Ciekawa lokacja, muszę wam powiedzieć. No i tak, no jest, jest, jest fajnie, muszę wam powiedzieć, w tym pokoju mm, ślizgonów. Coś innego wreszcie. Czuję się właśnie, jakbym wszedł też do, na przykład tak się czułem, jak byłem w gabinecie Dumbledora. Też po prostu lokacja, do której nigdy nie możemy wrócić i do której jesteśmy mm, tylko raz po prostu, więc zaraz, coś tu się otworzyło, czy... A patrzcie, takie buty. To jest żaba, ale jej nie potrzebuję. To się otwiera. A, to się cały czas otwiera. Tam jest skrzynia. Fucking hell. Nie w tą stronę. Dziwne rzeczy się dzieją, naprawdę dziwne rzeczy. Spróbuję jeszcze tam wskoczyć. Karta. Dobra. Mogę zebrać? Yeah. Mogę tu skoczyć? Nie, dobra. Czyli tam nie jest mi dane się dostać. Co tutaj szukasz, ślizgonie?
Gdzie Krab? Zawsze jesteście razem.
Ale kraba musiałem zabić, gdyż zjadł moje słodycze, więc przykro mi. O, krwawy baron, wreszcie się spotykamy i wreszcie jesteś w miejscu, w którym powinieneś być. Baba Jaga. Co ona wyrzuca? Kuźwa. Pajęczaki, no fajnie, u mnie fasolki, u nich pajęczaki. Dobra, e, gdzie ja jestem, cholera jasna? Czemu ja tędy wszedłem? Nie, spokojnie. E, wrócę się do miejsca, w którym rozpocząłem tą moją przygodę. Gdzie to jest? Dobrze idę, czy źle idę? Pewnie źle idę. Czy to tutaj, czy to tutaj? O, proszę bardzo. Magic. Chcę po prostu niczego nie ominąć, nie? E, więc e, udam się z powrotem i pójdę normalną, standardową drogą. Mam nadzieję, że, że to będzie dobry wybór. Bo tu może jeszcze w obrazach jakiś coś się czaić, nie? Ech, chyba jednak nie. Dobra, idziemy dalej. Tak, w sumie kółeczko mógłbym zrobić tutaj. E, tutaj można cię zaczarować? Nie można. Slytherin, wszędzie te znaki Slytherinu. Niepokojące i negatywne, zdecydowanie negatywne. No, pieprzony ślizgon.
Goyle, szukasz Draco?
Zamknij mordę. Tak, szukam Draco, bo to jest jedyny człowiek, z którym rozmawiam. Oprócz Kraba oczywiście, tylko nie wiem, czy Krab... O, proszę bardzo. Nie wiem, czy Krab umie mówić. Niech otworzą się wrota. Wow, na to bym nie wpadł. Kompletnie nie miałem zamiaru rzucać co, cokolwiek na te, na te znaki. Myślałem, że to jest tylko i wyłącznie ozdoba, a jednak.
No i srebrna karta, super. E, rzadki, rzadka rzecz. E, no i dobra, chyba możemy się już, chyba to już wszystko splądrowałem. Chociaż, wiecie co, jeszcze zerknę sobie z drugiej strony. Tam chyba był też ten, mm, to stworzenie, czy tam ta Baba Jaga. A nie, jednak tutaj Alohomory się nie da, no, więc troszeczkę trzeba było pomyśleć i no dobrze mieć cały czas, dobrze mieć cały czas różdżkę w pogotowiu.
Masz minę, jakbyś się zgubił. Przecież to nasz salon.
Okej, udaje mi się wreszcie do Draco Malfoya, który powinien gdzieś tutaj być. No, to jest wypas, nie to co u nas. Jeszcze sprawdźmy, czy coś tutaj na mnie nie czeka. Gdzie jest Draco? Nie widzę go. Tu widzę, że jest drewienko, przyda nam się. I chyba nic więcej, chyba nic więcej. A, jeszcze to, dobra.
Jak leci Goyle?
No wiesz, no tam ciężko trochę zdać. Nie, nie przechodzę z klasy do klasy, nie umiem czytać, nie umiem pisać, nic nie umiem. Nie wiem, jak ja to w ogóle wszystko tutaj idzie. O, jest Draco Malfoy.
Jesteś, Goyle. Wszędzie cię szukam. Chodź za mną.
Podejrzana sprawa, ale w sumie nie obczaiłem jeszcze lewego skrzydła tego miejsca, więc nie wiem, czy będzie mi dane tam pójść.
Wiesz, Goyle, Dumbledore chyba próbuje udawać, że nic się nie dzieje. Jeśli szybko nie powstrzyma ataków, to go wyleją. Święty Potter też nie ma instynktu porządnego czarodzieja, a ludzie myślą, że to on jest dziedzicem Slytherina. Chciałbym wiedzieć, kto to jest. Mógłbym mu pomóc.
Musisz chyba wiedzieć, kto za tym stoi.
Wiesz, że nie mam pojęcia. Goyle, ile razy mam ci powtarzać? Ale jedno wiem. Kiedy komnata tajemnic została otwarta ostatnim razem, zginęła jakaś szlama. Założę się, że teraz prędzej czy później też jakaś zginie. Oby to była Granger.
Wiesz, yy, Draco, chyba powinienem już iść.
Dokąd?
Yy, do szpitala. Yy, tak, właśnie, do szpitala. Brzuch mnie rozbolał i muszę coś na to wziąć.
No to idź. Nie chcę, żebyś tu stał cały wieczór ze zbolałą miną.
No i tak zrobimy, ale jeszcze Draco Malfoy.
No to idź. Nie chcę, żebyś tu stał cały wieczór ze zbolałą miną.
Idę, idę. Dziwne, tak widać mm, twarzą twarz stać z Draco Malfoyem. Co tutaj, chyba jakieś dziewczęce spotkania, tak?
Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co?
A dlaczego? O co wam chodzi do cholery?
Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co?
Aha, czyli po prostu to jest dziewczyński corner, tam chyba nie można wchodzić. Goyle pewnie chciałby sobie podglądać, ale nie może. Ale jeszcze zerknijmy tutaj, Malfoy nas tutaj odstraszył. A może coś na nas tutaj czekać, kto wie. W końcu tutaj możemy wejść, więc luzik.
Ciekawe, ciekawe. Jest to coś dla mnie? Proszę bardzo, skrzynia. No właśnie, no właśnie. Co prawda same fasole, niestety. Ale warto było tutaj się mm, pojawić. Dobra, wynosimy się z tego pieprzonego miejsca. Nic już tutaj na nas nie czeka, niczego tutaj nie potrzebujemy. Więc sayonara, Malfoy. Żegnajcie ślizgoni, spieprzamy stąd. O, fucking.
Lepiej trzymać się z daleka od ślizgonów i wymknąć się. Jeśli mnie zauważą, kto wie, co może się zdarzyć.
Zostaniesz wypieprzony z Hogwartu. O, to co się właśnie wydarzy. O cholera, baron i wszyscy, ja pierdzielę. Ale fajnie, nie pamiętam, żeby... Fuck!
Panie profesorze!
Uciekać! Którędy mam uciekać? Tam był ślizgon, tu był ślizgon. Jakie emocje.
Nie jesteś.
Spieprzaj, ale tam nie poszedłem, zaraz, zaraz. Teraz mam chęć tam pójść. Nie, dobra, spierdzielam stąd.
Na co tam patrzysz?
Wypierdzielaj, zostaw mnie!
Coś
Kuźwa, wszyscy mnie gonią.
Profesorze!
Jakie konfidenty. Dobra, uciekłem, mam nadzieję.
Gdy wszyscy wrócili z ferii, wiadomość, że prawie bezgłowy Nick został spetryfikowany, rozniosła się po szkole niczym czarna chmura. Myśleli, że skoro można spetryfikować nawet ducha, nikt nie jest bezpieczny. Pierwszoroczni chodzili po szkole w zbitych grupkach, bojąc się, że samotna wyprawa może grozić atakiem. Rozwinął się handel talizmanami, amuletami i innymi środkami ochrony.
Tymczasem Harry odkrył, że Draco Malfoy nie jest dziedzicem Slytherina, ale jeśli to nie Draco i nie Harry, to kto?
Lord Voldemort?
Szybciej, Harry. Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami. Znowu z nim? Będzie cudownie. Profesor Lockhart nauczy nas Spongify. Chodź, Harry.
No tak, i wreszcie, wreszcie nauczymy się super ekstra czaru, który pozwoli nam skakać niczym po prostu Superman i tak dalej. W sumie nie, Superman nie skakał, Superman latał, ale nieważne. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Wreszcie jesteśmy Harrym Potterem, możemy normalnej w skórze się tutaj poruszać po całym Hogwarcie i wreszcie, jak mówię, nauczymy się super czaru, który pozwoli nam przedostać się w różne zakazane wcześniej miejsca, więc trzymajcie się, dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie filmik. Na razie i cześć!
Mam nadzieję, że Hufflepuff wygra w tym roku Puchar Domów.
Nie, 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 nie.